Dnia z 7 lipca, w zasadzie z 8, z 7 na 8 lipca 2007, wracałam w nocy do domu z Katowic. Była gdzieś godzina pierwsza, druga, godzin dokładnie nie pamiętam, nie patrzyłam na zegarek. Gdy nagle na autostradzie A4 pojawiły mi się jakieś światełka, było bardzo zachmurzone niebo. Po prawej stronie z nad chmur widzę jakieś światło. Najpierw nie myślałam, że to jakieś lasery, nie zwróciłam na to uwagi. Po czym jadąc dalej widzę, że nie ma tam żadnych ani dyskotek, ani innych knajp, czy jakichś obiektów, z których mogłoby takie światło dobiegać. Zadzwoniłam więc do wspólnika, mówiąc, że widzę chyba UFO. No on mnie zbełżył, już jest śpiący, więc jadę dalej, jakby ignorując ten obiekt. Jadę, jadę, gdy nagle widzę z prawej strony, światło to było w kolorze niebieskim, że światło to leci jakby równo na równi ze mną. W tym momencie wystraszyłam się. Zdałam sobie sprawę, że nie jest już to jakiś obiekt ziemski, tylko raczej no coś niesamowitego, z czym mam pierwszy raz kontakt. I zdałam sobie sprawę, że to coś mnie goni. Na tyle się wystraszyłam, a jechałam sama. Były może dwa samochody przede mną daleko. Było ciemno, że nie skręciłam w drogę, którą zwykle jadę do domu, a pojechałam w ostatniej chwili na rozwidleniu prosto, by być bliżej stacji, bliżej tam bloków mieszkalnych. Pojechałam przez Będzin do domu. Wtedy to światło zgubiłam. Ucieszyłam się na chwilę, że już zjawisko to jakby jest poza mną. Jadę sobie spokojnie do domu. Gdy dojeżdżam do osiedla, w którym mieszkam, widzę, że nad chmurami dalej jest ten obiekt. On jakby czekał na mnie tam. Podjechałam, bałam się jechać do domu, gdyż mój blok znajduje się na końcu osiedla i z jednej strony, żeby do niego dojechać, trzeba jechać koło lasu, a z drugiej strony są pola, takie nieużytki, przestrzenie.
Bałam się tam jechać, więc wjechałam w środek osiedla, zatrzymałam samochód, zgasiłam silnik, spojrzałam w niebo, patrzę, a nade mną wisi niebieski, okrągły obiekt, świecący jak jakaś energia i kręci się wokół własnej osi. No i tak patrzę, wtedy się jakby może już jeszcze nie bałam, ale nagle zaczęły z tego obiektu wydobywać się, wyskakiwać złociste kule i zaczęły lecieć w różnych kierunkach. Wtedy się wystraszyłam. Nie wiem czemu nie uciekałam jeszcze, tylko chciałam iść jak najszybciej do domu. Bałam się jechać autem, więc zostawiłam samochód w środku osiedla. No i chciałam przemierzyć drogę do domu między blokami. Ale idąc między blokami widzę, że te obiekty są coraz bliżej i coraz niżej bezgłośnie opadały w kierunku, w którym szłam i nad blokiem, w którym mieszkam, więc wystraszyłam się, zawróciłam i znowu do samochodu. Jeszcze raz chciałam podjąć próbę jechania autem do domu, ale te gwiezdne kule były coraz bliżej. Wtedy postanowiłam zawrócić i w panice pod prąd uciekłam do centrum miasta.